Zobacz se. Nie będzie się zawalać, uwierz mi.
Leci!
Kurwo!
<laughs>
<laughs> Ona jest mądra.
O.
Ty uważaj, bo ona zaraz Alt F4 wali.
Chodź tu w ciemno, bo tylko to tu w sumie jest. O, tu już jest jasno.
Jest tam coś jeszcze?
Tam nic, tam tylko to, tylko znak.
Ty, bo ona chyba
O. Tu już jest światło.
do Exita chyba poszła.
Oj.
Chyba. Weź skacz.
Dobra, ale weź to, żebyśmy chociaż ty... Nie, ty mnie zepchniesz, nie.
Co ty gadasz?
Nie.
Ja mam lagi, czekaj. Muszę coś zrobić w ustawieniu.
Siema.
Co ty robisz?
Nie mogę, nie mogę. A, pod E jest pchanie, a nie pod F.
Skacz. Ty udajesz. Klucz.
E. Jestem tupiący. Ten, co jajami tupie. Ale podlepszył mu się chyba ten sound design.
Halo, Natalia.
O, jest. Słyszę gluta. O, widzę gluta. Gluta. Brygada gluta znalazłem.
Goni cię. Uciekaj.
Uciekam, uciekam.
Goni cię. Uciekaj.
Gdzie wy jesteście?
Idź w moją stronę. Idź w moją stronę.
Gdzie wy jesteście, ej? Dobra, ktoś nie żyje. A, puść, puść, puść. O, jeszcze. Tupu, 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 tupu. Dobra. Co jest? Czemu mi tak laguje? Co? Okej. Tu chodź. <laughs> Dobra. Czyli widzę, jak tam wygląda sytuacja. Przysięgam, ja tego nie kupiłem. Dosłownie zrespiło się na kamieniu, mam to nagrane. Mam to nagrane. I jeszcze możemy zobaczyć, że będziemy...
Ja ciebie zaraz nagram.
Po co? Jak ja już to nagrywam?
Nie, ja cię nagram. Kosma robi vloga, jestem kamerzystą, no dajesz.
Nie, ja nagrywam. Ja jestem ten od efektów dźwiękowych.
Nie, ja ciebie nagrywam. <clears throat> Przepraszam.
Ej, wiesz, że...
O, ptoszek! Gonimy ptoszka. O. Dobra, nie gonimy ptoszka. A ten... Zdech. No to lecimy.
Wiem.
Ile mamy tego? 102, będzie git.
Pierdolę.
Dobra, wyjście, ja tu poczekam.
No moje ulubione. No, weź tam spierdalaj.
<laughs>
Osman?
Tak.
Nie ginę.
Co?
Maciek nie ginie.
Znowu?
No nie, pójdę zaraz.
Chyba, że... Ej, a dobra. Czekaj, to...
Dobrze. Dobrze jest tak.
Daj przejść chociaż. Już was tu zamykam. Idę odnieść rzeczy, siema.
Osma, powiem ci tak.
Aha.
Widzisz już.
Widzę. Jak ona umarła? Co zeskoczyła pewnie.
Nie wiem, dzieciaczek się zrejżował jak zawsze.
Zostajemy tu.
No, jestem kurwa w ścianie!
Wkurwiasz się, że jesteś.
Jestem w ścianie!
<laughs>
Nie naładowałem sobie latarki. O, prezent! <laughs> Wpuść ją, to jest ten tupiący. Ten co jajami tupie. Ona nie żyje.
O kur... Co to kurwa za odgłos? O kurwa pies!
Czekaj, co? Puść mnie! Co to było?
<laughs> Dobrze, rób to, rób to.
Pa. A, nie, co?
Leć, leć, Adam Małysz.
<laughs> Po złoto. Co, poszła?
<laughs> Poleciałem po złoto.
Poleciała?
Ale jestem słaba.
Wow!
Kurwa.
Co ja ci zrobiłem?
Czekaj.
Siemano. Maciej żyje? Ej, zostawiłaś tego.
Czego? Weź.
Wziąłem.
Ja się w powietrzu, ale spokojnie.
Ta, shadowboxing robisz znakiem.
Chcę zabić Maćka.
Okej, wcale tego nie słyszał.
Polskę walczącą.
No właśnie, spierdalaj z mojej posesji.
<laughs> Moje bagno.
Kosma.
Co?
O, no, no, nie popatrz się.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na górze.
<laughs>
Co za pojedynek mistrzów.
Nie, przesadziłaś się już. Tamten.
O, skubany. <laughs> Jakbym tak... Tu! A, parkour. Zgredek. Idę mu to ukraść. Robimy content, widzowie. Tu, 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 tu. A nie zauważyła, że jestem mistrzem tej gry.
Kurwo.
Bonk. Do kieszeni. Dobra, to chodź, po prawej już nic nie ma. Chodź, teraz zrobimy to na tym.
Maciek też ubiegam.
Bo tu jest ten robak śmieszny. Chodź.
Co tam jest?
W ogóle, oczywiście, że nie wzięłaś tej latarki, bo po co? Chodź za mną.
No bo ja mam stop, znak stop na bezpieczeństwo.
Ej, bo... Atakuj. No super, żeś zaatakowała. Dobra, teraz się szybko trzeba zebrać. 48, a to? 32. I joink. Idą, idą, gonią mnie, gonią mnie. <laughs> No i stamina. Puść mnie. O dobra, <laughs> broń zemotkowa. Nie. Psik. Skok. No okej, teraz już...
Słaba.
Nie chodzić.
Miła jesteś, no.
No, dzisiaj tak.
No, tak. Mhm.
Ika.
Gratulujemy Natalii. Tej pięknej bitwy. Co?
Gratulacje, kurwa.
Ej, no nie wylądowałem!
Maciu.
Znaczy nie wpisałem tego. Jaka pogoda? O, pada deszczem, czyli Natalia nie żyje.
Ale generalnie odjebała taką manianę, nie?
Ty Oła!
Że to chuj.
Ej, no nie bij!
Ja ją walnąłem raz z tego i skoczyła sama tam, przez barierkę to.
Oła, ej, to ja.
No dawaj.
Jestem na hita. Ty, no nie zostawiaj mnie tu z nim, ja jestem na hita. Niezły japi.
<laughs>
Zobaczę, czy... Sprawdzę, czy woda ciepła.
Bardzo.
Chyba tak.
Dobra, idziemy.
Faktycznie dużo rzeczy będzie czym handlować. Czy ten, co... No wiesz co chodzi.